Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Michał Sokołowski po meczu Anwil Włocławek P G E Spójnia Stargard. Michał, ten, to spotkanie do trzydziestej piątej minuty było wyrównane mniej lub bardziej. Ostatnie pięć minut to jest prawdziwa eksplozja ofensywna Anwilu i ostatecznie aż dwadzieścia sześć punktów przewagi. Jak do tego doszło? Takie pytanie banalne, ale, ale to tak, czy wynik troszeczkę zamazuje obraz gry, czy nie?
Troszeczkę, bo nie było to łatwe spotkanie. Gdzieś w pierwszej połowie odskoczyliśmy na piętnaście punktów, ale może niepotrzebne sytuacje doprowadziły do tego, że, że było trochę nerwowo. No a stało się tak, bo trafialiśmy trójki, no szukaliśmy się, trafiliśmy trójki na bardzo dobrym procencie w końcówce i tyle.
To było widać, że ta piłka krąży rzeczywiście. Trener Igor Milicić zdecydował do gry polską piątkę, także Chris Dow był gdzieś też rotowany na różnych pozycjach i rzeczywiście ta piłka krążyła. Trafiałeś ty, trafiał Jakub Karolak, trafiał Szymon Szewczyk. No to jest właśnie to, co, co chcemy oglądać. Piłka w ruchu i dużo trafionych rzutów.
No chcemy, tak, w każdym meczu. Wiemy, że jak, jak wychodzimy z Szymonem na, na pozycji numer pięć, e, ja na czwórce czy Roland jak, jak jest zdrowy, to możemy bardzo e, rozciągnąć obronę rywali i musimy się tylko szukać i nie pozostaje nic tylko trafiać.
Trener Igor Milicić lubi, gdy skrzydłowi niscy, nominalnie niscy skrzydłowi grają także na pozycji numer cztery. Ty grasz na tej pozycji od początku sezonu także, będąc rotowany na wyżej, bliżej, bliżej kosza. Jak się czujesz w tej grze?
Jak się czuję? Dobrze się czuję. No. Wiem, że jestem typem zawodnika, który pomaga drużynie na wszystkie możliwe sposoby, więc czy to mam rozgrywać, czy grać na czwórce, rozciągać grę, no to mam swoje zadania w trakcie meczu i trzeba to zrobić.
To to zrobię. Jednym z zadań dzisiaj była defensywa przeciwko K S-owi. K S rzucił czternaście punktów w pierwszej kwarcie, ale później już tak skuteczny nie był. Czyli co? Defensywa również zadziała.
No na pewno. Gdzieś te pierwsze rzuty jego ciężkie trafił. W drugiej połowie byliśmy jeszcze bliżej niego, zmusiliśmy go, żeby tą piłkę gdzieś kozłował, penetrował, oddawał i jak brał rzuty, to nie były już tak z taką pewnością siebie oddawane, dlatego może nie trafiał.
Ostatnie pytanie, we wtorek mecz z Teksutem Bandirmą. Arcyważne spotkanie, zresztą łatwych spotkań nie ma nigdy, ale to po takim wyjątkowym nacechowaniu emocjonalnym. Przegrać nie można, jeżeli chcemy grać dalej, a chcemy.
Chcemy i zrobimy wszystko, żeby wygrać, tak? Tylko trzeba pamiętać, że to spotkanie może nam nic nie dać, bo musimy wygrać dwa mecze i Skupiamy się na, najpierw na drużynie z Turcji. Jak wygramy, to będziemy musieli jeszcze wygrać z A E K-iem i to są nasze dwa, dwa cele.
Scenariusz trudny, ale z drugiej strony nie niemożliwy.
Nie, niemożliwe. Pokazaliśmy szczególnie e, u siebie z A E K-iem, że, że możemy rywalizować z nimi. Było dosyć blisko, żeby wygrać nawet ten mecz u nas, więc czemu miałoby się nie udać na wyjeździe?
Dziękuję bardzo.